Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Eden Crafter. No i kolejne nasze przygody, proszę Państwa. Co dzisiaj? Co w tym odcinku? W tym odcinku, proszę Państwa, będziemy prowadzić taśmociąg, który będzie miał za zadanie dostarczyć wzbogacony uran do naszej pierwszej elektrowni jądrowej, która powstała tutaj na, na terenie nowej bazy, ponieważ musimy zasilanie tutaj uruchomić. pięć tysięcy sześćset megawatów to jest to, co ta elektrownia ma tutaj dostarczyć. No i generalnie tak się zastanawiałem nad tym, hmm, jakby to zrobić, żeby i druga powstała, bo no właśnie, no bo jest taka potrzeba, ale muszę ten temat jeszcze przemyśleć. Ja wróciłem walcem, ponieważ w pojazdach nie da się uzupełniać tlenu, więc wróciłem tutaj, żeby wziąć samolot. No ale walcem y, zrobiłem taki oto rów, którym będę chciał prowadzić y, no właśnie ten, ten wzbogacony uran. Tylko teraz kwestia jest tego typu, bo uran sprowadzamy tutaj. Tak? I, i, i ten wzbogacony powinien trafiać do magazynu, z jakiegoś tytułu nie trafia. Natomiast jeśli ja usunę, o, usunę tutaj taśmociąg, z tym samolotem to trochę nie, nie za dobrze wylądowałem. Jeżeli usunę taśmociąg i teraz postawię sobie tutaj rozdzielacz yy, Q. Postawmy rozdzielacz. To teraz będę mógł poprowadzić to yy, no, do domu. I mam nadzieję, że mi się to uda. No to zróbmy to sprytnie w miarę. A, tylko jeszcze. Podłączmy to z powrotem, bo to trzeba tutaj <laughs> podłączyć. Natomiast Tu będziemy potrzebowali to yy, spuścić aż tam, aż tam, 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 tam. I teraz pytanie, jak to zrobić, żeby było dobrze? Myślę, że na razie dotąd. Ok. Hmm. Ja bym może tutaj technicznie yy, rozdzielacz też dał, tylko, tylko po to, żeby yy, po prostu wprowadzić tutaj taśmociąg, może pod kątem prostym, no i go wy, wyprowadzić tam, wiecie. Wiecie chyba, o co chodzi. <laughs> Mam taką przynajmniej nadzieję. Zobaczmy, czy to zadziała. No, zadziałać zadziała, podłączę. Dobra, i tutaj wchodzi w ziemię. Elegancko. Może być i tak. No to my teraz będziemy mieli pole do popisu. Zrobię tu, proszę Państwa, sytuacja będzie podobna z tym, z, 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 z rurociągami. Zrobię, proszę Państwa, co jakiś czas po prostu rozdzielacze taśmociągów. Żeby było nam wygodniej może prowadzić to wszystko. No to może gdzieś tutaj na wylocie. Bo niewątpliwie to będzie daleka droga. <laughs> To będzie daleka droga. To co? Nie, nie, nie chcesz się podłączyć, tak? Muszę tu podejść. Szlak. Mm. Ale to jest szybki taśmociąg, słuchajcie, to miejmy nadzieję, że ten uran zacznie tutaj nam przybywać. Jeśli okaże się, bo może być taka ewentualność, że tego uranu będzie za mało, to wtedy trzeba będzie, słuchajcie, uruchamiać kolejną, kolejne wydobycie. No i robić więcej. Ale to zobaczymy. Zabierajmy stąd samolot.
Kolejny taki rozdzielacz mogę dać tutaj. <clears throat> No niby najszybsze taśmociągi, słuchajcie, a jednak <laughs> trochę czasu im zajmuje. No bo jak inaczej miałbym to zrobić? Mnie się wydawało, słuchajcie, że... Mnie się wydawało, słuchajcie, że nie będzie to takie problematyczne jednak, nie? Chociaż powinienem to przewidzieć, że tutaj, no, no wiadomo, no, elektrownia jądrowa, no to yy, <laughs> paliwem będzie uran. Yy, aj, szlak by to. No i muszę tam iść. Niebywałe. Dobra. Podciągnijmy. No i tym razem taki odcinek. No ale trzeba to zrobić, nie? Liczy nam, ile stopu osmowego potrzebujemy. Widzimy, ile mamy w magazynie, a tutaj czterdzieści dwa stopy na to. No dobrze. Już niedaleko. <laughs> Widać wlot. Ale to też, słuchajcie, jaka ciekawostka, bo to też będzie pod, pod powierzchnią, nie? Więc to będzie ukryte. Czyli generalnie wszystkie rurociągi i, i, i ten taśmociąg będzie schowany. I w końcu będzie jakiś porządek na powierzchni.
No, dzięki temu, że my w ten sposób to prowadzimy, drodzy Państwo, no to też nie ma mm, jakby problemu z tym, no bo ten, ten, ten uran zdąży tu dojechać. Na wypadek, gdyby gdzieś jeszcze uran był potrzebny, to my te, tymi tutaj, dzięki temu rozwiązaniu, będziemy mogli po prostu wyprowadzić gdzieś jeszcze jakieś, e, w którąś stronę to. No ale może być tak, szanowni Państwo, że będziemy musieli jeszcze uran tutaj dostarczyć. Nie wiem, ile tego uranu tutaj potrzebuje ta elektrownia, ale zobaczymy. Coś zawsze yy, tutaj zostanie dostarczone. Można jeszcze, o, bo teraz tak pomyślałem, wpadłem na pomysł, można by jeszcze postawić tam, słuchajcie, elekt- yy, elektrownię geotermalną. No czemu nie? Albo ze dwie. No, z tej elektrowni jądrowej to, to większość energii to i tak pójdzie praktycznie cała, no prawie cała, bo, bo zakładając, że dostarczymy ten uran i to będzie równiutkie pięć tysięcy sześćset megawatów, to ta y, konstrukcja do atmosfery zabierze pięć tysięcy, zostanie sześćset. To coś tam jeszcze zasilimy, zasilimy, ale to będziemy już jechać, proszę Państwa, na oparach. W związku z tym proponuję, żeby jeszcze można było tutaj, żeby jeszcze do, dobudować właśnie yy, słoneczną, geotermalną, przepraszam, słoneczną, tak. Tak, synku, obudź się. Także takie rzeczy. Przy okazji widzicie, ile czasu to trwa. No i, i tak y, dużo tak naprawdę zostało ominięte.
Różnych czynności, które tutaj wykonałem, choćby walcowanie. Natomiast no teraz już przygotowywanie odcinków przy takim schemacie, gdzie, gdzie to jest taki, taka budowa i tak dalej, no to już jest na tyle długie, że to by się kwalifikowało na live'y. No ale live'y to my prowadzimy z drugiej planety. No i dobrze. Na oko to stawiam na razie ten rozdzielacz tutaj. Bo wydaje mi się, że go postawiłem tak w miarę naprzeciwko tego wlotu. No bo tutaj też będziemy potrzebowali ogarnąć ten temat. Podłączmy sobie taśmociąg. Wzbogacony uran towarzyszy nam w tej podróży. <laughs> No jedzie. No dobrze, to teraz tak. Tutaj to już by można było postawić rozdzielacz z drona, co by widać było mniej więcej. Hmm. To, drodzy Państwo, wychodzi na to, że to nie jest jednak równe. Więc ja postawię go gdzieś tutaj, a następny postawię pod spodem. Dobrze. I w takim razie... Aha, w takim razie to ja muszę tam pobiec. Bo ja już tutaj nigdzie nie będę przecież ee, potrzebował rozdzielacza. To taka odległość mogłaby być. No trochę się nabiegam. Niestety. Trochę się nabiegam. Przyłączmy to tutaj. Dobra. Stąd idzie do kolejnego.
Dobra. I teraz zróbmy dziurkę. Zobaczmy, gdzie my jesteśmy. Dobra, w porządku, już widzę. Weźmy sobie drona. I jak ten taśmociąg? Aha, czyli ten taśmociąg chce wychodzić tutaj. To ja w takim razie zrobię jeszcze dziurki tutaj, o. Mhm. No dobra. Proszę bardzo. Szanowni Państwo, uran wjeżdża. O cholera, patrzcie. Wszystko na stówę. Uruchomiliśmy to. Wow. Wow. Dostarczamy sto procent z siedmiuset, czyli siedemset siedemdziesiąt dwa. E, nie rozumiem, czekajcie. E, P, P, P. Dostarczać sto procent z siedmiuset siedemdziesięciu dwóch megawatów. A, czyli tyle my potrzebujemy. <laughs> I skończył się uran. O fuck. Na ile to starczy? Ciekawe, na ile to starczy, drodzy Państwo? O, jasny gwint, patrzcie, jak to tutaj. Hm, ciekawe. No dobra. Tak czy inaczej, to wszystko będzie pod ulicami, pod y, innymi tam, <coughs> przepraszam, badziewiami. Natomiast tutaj, czekajcie, bo muszę zjeść. Przy okazji trzeba będzie sobie jedzonka dorobić. Tutaj to może zostać tak jak jest. Natomiast tu mogę to zrobić w ten oto sposób. No i w takim układzie przydałoby się to też jakoś tam obudować, tylko yy, obudować to pewnie, znając życie, też do pewnej tam odległości. Dokąd mogę? Aha, mogę i tutaj.
Hm, ciekawe. No dobrze, skoro mogę, to ja skorzystam na tym, pewnie. Yy, znaczy inaczej, nie, skorzystam z tego. O, tak powinno być. Aha, czyli chyba nie wszędzie się da. A, widzicie, jednak nie wszędzie. Dobra, ja tutaj mogę bez drona e, spróbować. <laughs> Po drugiej stronie dało radę, po tej jakoś tak nie daje. No. Tutaj w tym miejscu. Ajajaj. Czekajcie. Mm. Zrobimy to tak, zrobimy to tak. Weźmy dronka. Tutaj jeszcze możemy przykładowo dotąd. I hmm. to zrobimy w ten sposób. Do góry mogę i tak. I teraz jeszcze tak, tak i oho. I to <laughs> tak nie dało rady. Yy, o tak. Dobrze? Natomiast tutaj możemy zrobić to w ten sposób. O, i mamy to też obudowane, proszę Państwa. Czyli nie widać tego wprowadzania uranu do naszej elektrowni. Natomiast tu cały czas te pięć sześćset yy, ciśnie. Ależ yy, fajnie będzie, jak, jak tutaj górę zrobimy. <laughs> A tu dym się będzie wydobywał z tej góry, nie? Ciekawa sprawa. No dobra, trzeba będzie przemyśleć temat tutaj tej, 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 tej nawierzchni, no bo to, żeby to jakoś wyglądało, prawda? Ale zobaczymy, co nam się uda zrobić. Proszę Państwa, elektrownia jądrowa została uruchomiona. Dostarczyliśmy uran do elektrowni. No i teraz mamy mnóstwo, ale to mnóstwo energii. I tak na dobrą sprawę, to kiedy zajmiemy się tworzeniem, szanowni Państwo, tego cuda, to z tego mnóstwa energii pięć tysięcy megawatów pójdzie się walić. No ale cóż, takie mamy zadanie, więc takie zadanie, takiego zadania się podejmiemy. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.